Pokój i dobro. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy o tym, że Dawid zgrzeszył przez to, że policzył naród Izraela. Może nam się to wydawać trochę dziwne. Dlaczego policzenie narodu może być grzechem? Żeby to lepiej zrozumieć, warto przypomnieć sobie obietnicę, którą Pan Bóg dał Abrahamowi, a mianowicie, że jego potomstwo będzie tak liczne jak gwiazdy na niebie i jak piasek na morskim brzegu. Liczenie narodu wybranego jest wyrazem braku zaufania do Pana Boga, takim jakby próbą sprawdzenia, skontrolowania, czy na pewno wypełnia te swoje obietnice, czy na pewno ten naród, potomstwo Abrahamowe, jest tak liczne, jak obiecał. Jest też inny wymiar tego grzechu Dawida, a mianowicie ten grzech wyraża coś, co możemy określić taką mentalnością sukcesu, czyli taką próbą, jakby to powiedzieć, weryfikowania swojego własnego życia miarą policzalnych sukcesów. Tak, jestem wielkim królem, bo mój naród jest bardzo liczny. Ta mentalność sukcesu jest bardzo często też obecna w naszym życiu. Wtedy, kiedy próbujemy jakby sprawdzić, czy rzeczywiście Pan Bóg nam błogosławi, kiedy odczytujemy wartość naszego życia chrześcijańskiego przez jakieś policzalne, wymierne efekty. To na przykład grozi nam, duchownym. Zdarza się często, że my, duchowni, patrzymy na swoją działalność duszpasterską przez pryzmat cyfr. Na przykład pytając, a ile u ciebie osób przychodzi w niedzielę na mszę? O, tak mało. To kiepski z ciebie duszpasterz. Tak jakby to od ilości ludzi zależała jakość duszpasterstwa. Święty Augustyn mówił, że jemu jedna dusza wystarczy za całą diecezję. Myślę, że musimy często robić sobie rachunek sumienia z tego, jak bardzo właśnie przez policzalne kategorie próbujemy interpretować i nasze życie, i naszą działalność duszpasterską, i w pewnym sensie rozliczać też Pana Boga. Jest jednak też bardzo dobra wiadomość w tym czytaniu. A mianowicie to czytanie pokazuje nam, że z każdego grzechu Pan Bóg wyprowadza dobro. Nie wiem, czy pamiętacie poprzedni grzech Dawida, kiedy to cudzołożył z Batszebą i zabił jej męża. Ta historia zakończyła się narodzinami Salomona, który stał się następcą tronu i można powiedzieć, że grzech Dawida stał się początkiem jego dynastii. To czytanie, o którym mówimy dzisiaj, pokazuje nam, że grzech Dawida ostatecznie doprowadza do tego, że powstaje świątynia. Ponieważ świątynia Została zbudowana właśnie na klepisku tego Arauny Jebuzyty, czyli tam, gdzie zatrzymał się ten karcący anioł Pana. I to jest dobra nowina dla ciebie i dla mnie, że nawet z naszych grzechów, nawet z największych głupot, które robimy, Pan Bóg może wyprowadzić dobro. Może napisać piękną historię, nawet wtedy, kiedy jej początek jest bardzo brzydki. I ostatnia wreszcie rzecz. Może nas nieco gorszyć to, że Pan Bóg w sposób okrutny karci nie tylko Dawida, ale całego Izraela za jego, wydawałoby się, no nie aż tak poważny grzech. Musimy, żeby to zrozumieć, wejść w mentalność ludzi tamtej epoki i uświadomić sobie, że jest to też pewien język opisowy mówienia o Bogu, o tym, jak On działa. Pan Bóg nie jest Bogiem, który karci, ale jest Bogiem, który kocha. To, co nazywamy karą, równie dobrze, może nawet lepiej, można by nazwać konsekwencjami. Bóg dopuszcza na nas konsekwencje naszych wyborów, również po to, żeby nas chronić, po to, żeby nam pomóc wyjść z błędów, które popełniamy. Można powiedzieć, ponieważ Dawid pysznił się liczebnością Izraela, Pan Bóg dozwolił na to, żeby ta liczebność przez tę zarazę zmalała. Bóg nie mści się na człowieku, bo nie jest Bogiem mściwym. Natomiast Bóg dopuszcza na nas takie konsekwencje grzechu, które pomagają nam z niego wyjść. Innymi słowy, dopuszcza na nas takie zło, które nas uchroni przed złem jeszcze większym. Oczywiście ktoś, kto Bogu nie ufa, będzie z tym polemizował i jest to zrozumiałe, bo ostatecznie działanie Boga możemy zrozumieć wtedy, kiedy Mu ufamy. A zaufanie bierze się ze wspólnej drogi z Bogiem. I Dawid jest tego przykładem, bo Pismo mówi o tym, że serce Dawida zawsze było szczere wobec Boga. On zawsze był w relacji z Panem Bogiem, nawet wtedy, kiedy grzeszył, nawet wtedy, kiedy popełniał błędy. Pięknie mówi o tym w dzisiejszym właśnie czytaniu, kiedy deklaruje, że woli wpaść w ręce Boga, bo On jest miłosierny, niż uciekać przed człowiekiem. Chciejmy my też wpaść w ręce Boga, bo On nie jest Bogiem złym, karzącym i mściwym, ale Bogiem pełnym miłosierdzia. Dobrego dnia.